Witam Was bardzo serdecznie. Chciałabym Wam dziś wyciągnąć karty na miesiąc marzec dla urodzonych w znaku Koziorożca. Zobaczymy, co czeka Koziorożce w marcu. Bo pamiętam, że poprzedni miesiąc, luty, był dosyć ciężki. Tam była i wieża, i różne inne przykre sytuacje. Zobaczymy i miejmy nadzieję, że ten miesiąc, czyli marzec, będzie dużo lepszy dla koziorożców. Energia miesiąca, siódemka kielichów. Energia, energię uczuć miłości, dziewiątka buław i spraw zawodowych, trójka monet. Siódemka kielichów, ja przedstawiłam bardzo dokładnie przed chwilą siódemkę kielichów, bo wyszła również dla strzelca jako energia miesiąca, ale tu są zupełnie inne i lepsze karty. Siódemka kielichów, znaczy w ogóle miesiąc nie będzie zły, słuchajcie, naprawdę koziorożce, porównując to matko z, z lutym, to tu jest niebo a ziemia. Siódemka kielichów mówi o życiu takim trochę w gwiazdach, życiu z głową w chmurach. Tu nie ma realności, chociaż tu są pozostałe karty, są bardzo dobre, więc ta realność jakoś ktoś coś ściągnie was na ziemię. Tu jest brak umiejętności dokonania wyboru. Tu za dużo wam opcji będzie, nie będziecie wiedzieć, co macie zrobić, jak zadziałać, ale ja widzę, że ktoś was pchnie jednak mimo wszystko, ktoś was ściągnie na dół i albo po prostu kopnie was w kostkę i powie rób, wybieraj, bo inaczej, że tak powiem, wy tu nie widzę utknięcia w takim w stanach, nie wiem, marzących i tęskniących i takim rozmemłaniu i nie wiadomo, braku decyzji, braku, braku realnego spojrzenia i realnych działań. Bo tu mam działania. W dziewiątce buław w uczuciach nastąpi przerwa. Być może, że jesteście po zerwaniu, być może, że będziecie po jakiejś kłótni lub jesteście po jakiejś kłótni. Tu jest czas na mm, regenerację, na wzmocnienie siebie i ja tu mówię na to też na lizanie ran, czyli leczenie się. Gdyby to wyszła energia, to bym powiedziała, że drogi koziorożcu, ty zachorujesz i będziesz na zwolnieniu, ale nie. Tu chodzi o uczucia, to będziesz, yy, no niestety, czas takiego odpoczynku od partnera, odpoczynku od y, związku, od miłości. Y, raczej tu nie jest zebranie, zerwanie, ale w tym czasie będziecie bardzo intensywnie myśleć, być może, co zrobić. I tu rzutująca ta siódemka kielichów może być taka, że nie będziecie mogli podjąć decyzji. Tu się w zasadzie w dziewiątce buław ten czas wolności, ten czas odpoczynku i ten czas na rekonwalescencję w uczuciach e, powinien być wykorzystany na dokończenie pewnych spraw, na zamknięcie pewnych spraw, na pożegnanie pewnych spraw. Natomiast wy cały czas chyba mimo tej przerwy, zamiast podjąć konkretną decyzję, albo od nowa budujemy nasz związek, na innych trochę zasadach, ale albo niestety rozstajemy się, bo to nie ma sensu, wy dalej będziecie tęsknić, marzyć i nie będziecie wiedzieć po zakończonym marcu, co dalej z tym związkiem waszym. Eee, no niestety, drogi koziorożcu, nie można być trochę w ciąży, albo nie może być większa połowa. Wy powinniście jakoś podjąć taką decyzję w tym marcu wiążącą. No niestety, no ja wiem, że wam się nie uda. Po prostu nie uda. Mimo wszystko, mimo że e, serce będzie mówiło tak, rozum będzie mówił tak, a, a koleżanka będzie mówiła jeszcze tak, a partner jeszcze będzie mówił tak. I wy naprawdę nie będziecie wiedzieć, co dalej z tym związkiem i wcale nie będziecie mądrzejsi na końcu marca niż byliście na początku i wcale nie będziecie wiedzieli, co dalej robić, tak jak nie wiedzieliście na początku marca. Natomiast jeżeli chodzi o sprawy finansowo-zawodowe, to jest bardzo dobry czas. To jest czas, kiedy y, współpracy, pracy, finansów. Jeżeli, drogi koziorożcu, nie masz pracy, to trójka monet mówi zawsze, że tą pracę podejmiecie. Jest możliwy awans. Na pewno będzie jakaś współpraca, pomoc od, znaczy, pomoc w sensie, że wspólne działanie, nie, że pójdziecie i poprosicie, że chcecie pomocy. Nie, tu jest wspólne działanie z, nie wiem, ze współpracownikami, z innym wydziałem, z działem, z kontrahentami nowymi. Tu jest fajna praca i współpraca. Być może, jeżeli chodzi o tą siódemkę kielichów rzutującą na, na kartę pracy i finansów, a to jest bardzo dobrze, dobra karta finansowa. Trzy, trójka monet, co prawda tu są tylko, tylko trzy monety, ale to są fajne, mocne monety, pewna, pewne pieniądze, pewna kasa i, i tak jak powiedziałam, może być nawet niewielka podwyżka lub znacząca. Natomiast ta siódemka kielichów może być tak, że będziecie się też zastanawiać, yy, może Wam się trafi nowa praca, może Wam się trafi przejście, możliwość przejścia do innego działu, może Wam się będzie rozszerzenie własnej firmy, yy, ale Wy nie będziecie umieli podjąć decyzji. Tu będziecie pracować, będziecie działać, będziecie mieli fajne finanse, natomiast będziecie, będzie Wam gdzieś tam turkotać się po głowie, że może byście coś zmienili, może to jest fajne i tamto jest miłe i to kusi i to nęci, Ale wy nie będziecie, tak jak powiedziałam przy uczuciach, będziecie w takim samym miejscu na końcu marca, jak byliście na początek, na początku, jeśli chodzi o pomysły i realizację i, i jakieś tam inne, tak jak powiedziałam, rozszerzenie działalności, czy y, współpraca z innymi kontrahentami, czy czymkolwiek innym. Tu będziecie, będziecie, że tak powiem, y, tak samo. Natomiast nie jest to, to nie jest już ta wieża, która się przeturlała przez was. Tu jest y, bardziej taka głowa w chmurach i taki trochę też odpoczynek, bo tu jest to, to po tym, po tych przejściach, co mieliście w marcu, jeżeli ktoś z was miał oczywiście, to tu będzie taki odpoczynek, odmurzenie, o tak bym powiedziała. W uczuciach trochę odpoczynku od siebie wzajemnie i leczenie ran, bo moglibyście, mogliście się bardzo pokaleczyć w lutym wzajemnie. W pracy bardzo fajnie, natomiast żadnych zmian ko- konkretnych, mimo że będziecie się nad nimi bardzo intensywnie zastanawiać i marzyć. No, lepsze to niż naprawdę ta turlająca się wieża. Wszystkiego dobrego.